Kończy się powoli sezon, ale kanał Bufor i Drewno istnieje. Dzisiaj nowy filmik, zapraszam do oglądania. Cześć, witajcie na kanale Bufor i Drewno. Ostatnio nie było filmików nagrywanych na kanale, dlatego że miałem dużo wyjazdów w pracy służbowych i tak naprawdę nie miałem czasu nawet, żeby tutaj coś dłużej nagrywać w kotłowni. Oczywiście poprawię się i te filmiki będą znowu regularnie wrzucane. Taka też praca, że nie zawsze człowiek ma czas. Co się dzieje u mnie w kotłowni? Ano przede wszystkim zajmuję się wycinką drzewa. Jest w lesie wycinanie po suszu, czy ewentualnie przewróconych drzew, które przez zimę się przewróciły na poszczególnych działkach, także praca idzie. Oczywiście też w międzyczasie, gdy była pogoda deszczowa, to tutaj przebierałem te drewno, które widzieliście, że no niestety po czterech, pięciu latach dostał się kornik i trzeba było tutaj trochę posprzątać, także też za chwilkę Wam, Wam pokażę. Z rzeczy takich eksploatacyjnych chciałbym, żebyście zwrócili uwagę na to w swojej instalacji, żeby co jakiś czas właśnie otworzyć i zamknąć zawory. Takie zawory kulowe, które mamy, warto właśnie je co jakiś czas otworzyć, zamknąć. Ja staram się tak mniej więcej raz na miesiąc taki zawór otworzyć, zamknąć, żeby one tutaj się nie zastały. Wiadomo, czasami są różne sytuacje, że się nie używa, a potem są jakieś problemy. O właśnie, trzeba, słuchajcie, otwierać, sprawdzać. Ja dopiero właśnie rozpaliłem. Rozpaliłem, słuchajcie, w kotłowni. Materiał dla Was nagrywam we wtorek wieczorem. Mamy godzinę mniej więcej osiemnastą czterdzieści dwa, dopiero rozpalam. Było rozpalane, było rozpalane, słuchajcie, wczoraj. Także o tej samej porze, czyli już co dwadzieścia cztery godziny przepalam. Mam ustawione w tej chwili trzydzieści osiem czterdzieści na kaloryfery i dwadzieścia osiem stopni na podłogówkę. On tu cały czas, zobaczcie, jeszcze, jeszcze chodzi. Mamy tutaj trzydzieści stopni góra, trzydzieści również jest środek i tam niecałe trzydzieści na dole. Dopiero się, zobaczcie, rozpala, także sześćdziesiąt pięć stopni dopiero jest, także dopiero się rozpala nasza instalacja. Instalacja cały czas działa bez problemów, nic się nie dzieje. Oczywiście to, co mówiłem, czyli musimy co jakiś czas te nasze, nasze zawory kulowe sobie tutaj sprawdzić, czy się otwierają. Proszę bardzo, tutaj teraz sprawdzimy kolejny. Działa oczywiście bardzo dobrze, także nie ma tu żadnych problemów.
Z rzeczy, która mnie zaniepokoiła, to niestety jeden zawór kulowy właśnie mi troszeczkę przeciekał, ale okazało się, że jest po prostu luz na uszczelce i tutaj trzeba było wziąć po prostu kluczyk i tą uszczelkę tutaj, tą nakrętkę przy uszczelce po prostu dokręcić. Tutaj jest duża temperatura, w związku z tym troszeczkę, troszeczkę tutaj był mały przeciek. No, czasami oczywiście zdarza się, instalacja chodzi trzeci rok, to zostało tutaj dokręcone i na razie nic się nie dzieje. To tydzień temu miałem taką tutaj małą awarię, ale to były dosłownie kilka kropli, nie było jakichś takich problemów, że jest tutaj coś ciurkiem, prawda, i ciurkiem nam leci. A teraz już zapraszam do mojej drewutni i pokażę Wam, co tam się działo z drewnem przez ostatni czas i co ja tutaj nadziałałem. I słuchajcie, jestem już tutaj w mojej tej drewutni, gdzie byliśmy ostatnio. Tutaj razem z teściem trochę żeśmy te drzewo przerzucili. Przesegregowane jest konkretnie. Tutaj co wcześniej było tego dużo takiej drobnicy, zostało wszystko przesegregowane, posprzątane i tutaj dalej sobie czeka już na kolejny sezon. To już jest towar na kolejny sezon. Z, no niektóre mają drewka dwa lata, trzy lata, także ten temat czeka. A z tego drobnego, co tutaj wybraliśmy, już Wam pokazuję, to zostało na takie przepalanie wiosenne. Myślę, że tutaj tego starczy, co tu zostało, bo w tej chwili naprawdę rozpalam raz na dobę na takie temperatury, jak są teraz i też jest oczywiście ciepło. Podłogówka się wyłącza dużo częściej. W tej chwili nie wiem dokładnie, ile godzin chodzi, ale tutaj będę obserwował i na pewno Wam dam znać. Oczywiście już byliśmy w lesie też w międzyczasie i tak powiem szczerze, nawet nie byłem w stanie nagrać filmiku, ponieważ jak pojechałem do lasu, to okazało się, że nie wziąłem telefonu ze sobą, także nic niestety Wam nie nagrałem i myślę, że jeszcze nie raz będę tutaj w lesie sprzątał po wycince. Na pewno Wam tutaj pokażę, jak moje prace wyglądają. Tymczasem sezon się powoli kończy. Ja tutaj przygotowałem właśnie e, już drewno idzie na następny sezon. Zostało tutaj to jakby przerzucone. No trzeba było przesegregować, bo niestety po czterech latach tutaj się zrobił troszeczkę e, bałagan. Tu jest towar, który jest z tamtego roku, czyli to, co było na zewnątrz, jak pamiętacie. Już w tej chwili mamy trochę też tego towaru przygotowane.
na następne zimy, bo już tutaj kilka dwukółek zostało przygotowanych. Także powoli ta praca idzie i wszystko tutaj idzie ku dobremu, także zacznie się wiosna, będzie to wszystko schło. Będzie ciepło, to na niedzielę nagram Wam materiał z zewnątrz i pokażę, jak układam drewno i jak tutaj ta praca dalej postępuje. I wracamy z powrotem do kotłowni i tutaj się, jak widzicie, rozpala powoli i nam tutaj bufor się zagrzeje. Co dla osób, które dopiero od, od niedawna są na kanale Bufor i Drewno, polecam serdecznie materiały, które przez ostatni ponad rok zostały zebrane podczas całego roku. Będę tutaj na pewno sukcesywnie kolejne filmiki dodawał. Jednak w tym sezonie, kiedy się więcej paliło, to też tutaj więcej tych filmów było takich bieżących, z różnymi problemami. Jeżeli są jakieś maile nieodpisane, na pewno w tym tygodniu się za to wezmę, odpiszę. Także proszę o cierpliwość, bo tam jest po prostu mail aż zablokowany. Jest tyle wiadomości. Ja staram się codziennie czy co drugi dzień usiąść, ale naprawdę tego jest bardzo, bardzo dużo, bo tak naprawdę subskrybentów mam w tej chwili, jak widzicie, o ponad cztery tysiące, ale to ogląda około dwadzieścia procent subskrybentów, natomiast więcej osób ogląda, którzy nie subskrybują kanału, a przy okazji zapraszam do subskrypcji, bo zawsze coś będzie nowego i ciekawego. Przy okazji, jak jedziecie gdzieś do lasu albo kupujecie drewno i tniecie, to polecam takie, takie rękawiczki, żeby kupować. One akurat już są, są dziurawe, bo to wystarczy tak naprawdę na, na dwa czy na trzy jakieś konkretne roboty w lesie. Ale zobaczcie, jak wyglądają rękawiczki spracowane po, po pracach w lesie. Przede wszystkim kupujcie sobie tutaj z takim twardym materiałem, a jednocześnie dopasowane do ręki. Nie kupujcie strasznie grubych i takich rękawiczek, jakby to powiedzieć, sztywnych, bo bardzo słabo się trzyma piłę w ręku albo są jakieś inne problemy. One jeszcze tutaj pewnie jeden wyjazd do lasu i będzie już do wyrzucenia, ale na razie póki co tu sobie schną, także tak to wygląda. Panele fotowoltaiczne, czyli kolejna rzecz, która już tutaj działa, niestety w tej chwili jest wyłączone, bo, bo mamy temperaturę, znaczy temperaturę, nie mamy już słońca, bo słońce zaszło. Już woda grzeje się i też będzie o tym niedługo materiał zrobiony. Jeżeli chcecie materiał z, z paneli fotowoltaicznych, jak się grzeje na ciepłą wodę użytkową z tego oto na ten kurczę właśnie nasz zbiornik C W U, także napiszcie pod filmem, czy Was interesuje, to o tej instalacji też jeszcze tutaj Wam przypomnę. Jeżeli chodzi o elektronikę, nic się nie zawiesza, wszystko działa, działa dobrze. Była ta mała awaria właśnie związana tutaj z tym jednym Z tym jednym właśnie tutaj zaworem, bo tutaj był mały, mały przeciek, ale to zostało naprawione. A tak to cieszy oko. Można palić jeszcze drewnem, póki można. W naszym województwie jeszcze drewna nie zabronili, także będziemy palić drewnem. I powoli już idzie wiosna, także coraz mniej będzie tego ogrzewania. Aha, właśnie, jeszcze powiem Wam ciekawostkę, została zmieniona rzecz taka, że już mam ustawione godziny palenia. To oznacza, że zobaczcie, w jakich godzinach się pali. Palimy od, jeżeli chodzi o w ciągu dnia, no to od dwunastej do godziny trzeciej po południu już to ogrzewanie jest wyłączone. Potem się włącza od godziny trzeciej. Trzy godzinki są przerwy. Natomiast w nocy między godziną trzecią a godziną piątą dwie godziny przerwy i potem już ta instalacja sobie działa. Jest to już zrobione z przerwami. W okresie takim wiosennym, takim systemem właśnie tutaj u mnie chodzi instalacja. Nie mam tego w domu zrobionego, nie mam tego czujnika w domu. My się pewnie pytacie dlaczego. Dlatego, że właśnie no, żona nie chciała takich tych czujników, żeby tego nie było za dużo, aby ich jeden tam do podłogówki będzie. A tutaj po prostu i tak mam termostaty na grzejnikach, także to jest niepotrzebne, a tu sobie po prostu ustawiam i zostało to zmienione. Aha, jeszcze jedna rzecz. Oczywiście baterie mi padły w trakcie sezonu, bo to się najczęściej zdarza, mimo że zmieniłem w październiku, to powiem szczerze, że od października do miesiąca, do miesiąca właśnie końca lutego musiałem zmienić, bo najpierw, najpierw mi zegar pokazywał inną godzinę, a potem już y, zaczęło mi tutaj mrygać, że pewnie się bateria kończy i tą baterię, te baterie zostały zmienione. One tutaj mają, jest takie w tej w ukrytej funkcji, tutaj się wyciąga. Mamy baterię, jakieś tam Panasoniki teraz chyba są włożone, zaprogramowane, mamy wszystko i sobie dalej działa. Także instalacja działa sprawnie. Polecam inne moje filmy, zapraszam do subskrypcji, zapraszam do oglądania kanału Bufor i Drewno i na pewno tutaj inne tematy, inne filmy będą wrzucane sukcesywnie. No, mam trochę pracy takiej, że tak powiem, codziennej, a tutaj kanał mój jest hobbystyczny, także też proszę o wyrozumiałość, bo nie zawsze mam teraz czas tutaj coś wrzucać. Oczywiście w okresie zimowym tego czasu jest więcej, jak tutaj jak już jest taki sezon wiosenny, to już tego czasu jest trochę mniej. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia następnym razem. Cześć!